Okej, to jest nasze ostatnie zadanie. Zadanie będzie polegało na tym, aby zapamiętać jak najwięcej przedmiotów i opisać, ok? Ja policzę trzydzieści sekund i jak usłyszycie taki dźwięk, to znaczy, że jest koniec czasu, ja zakryję. Dobra? Gotowe? Cztery, proszę. Im więcej szczegółów, tym lepiej. I trzydzieści, dobra. No, trzydzieści sekund minęło. Ja wiem, że to jest specjalnie, to jest bardzo mało czasu. Na tym polega trudność tego ćwiczenia. Okej, zacznijmy od Jaśminy. Jaśmina, co było na środku? Co zapamiętałaś?
Yy, tam było nie, była niebiesko-biała kamera, różowa kredka, jasna zielona kredka, ciemna zielona kredka, lizak, chusteczki,
Mhm, dobra. Mhm. Mhm. Świetnie. Mhm. Mhm.
mm, taki zielono-biały marker, taki pisak i
Mhm. Tak. To już jest siedem przedmiotów. Super.
co tam jeszcze było? A, taka karteczka.
I karteczka.
Jeszcze coś było.
Okej, a czy pamiętasz jaka... Dobrze, to po kolei. Czy pamiętasz, jaka była ta karteczka?
Ja wiem. Taka kolorowa.
Ale dajcie teraz Jaśmince powiedzieć. Kolorowa. Dobra. Mhm. Daj to, czyli osiem, osiem przedmiotów i...
I jeszcze tam było tak, gumka pomarańczowa i takie dziwne coś.
Mhm. Dobra, dziewczyna, a jak u Was?
Em, ja tam widziałam różową kredkę, jasno-zieloną kredkę, żółto-zieloną kredkę, bo była kolorowa, mm, ciemnozielony pisak, mm, były tam chusteczki, była karteczka kolorowa, mm, była, była gumka pomarańczowa, był bananów gwiazdki, no i był lizak.
Mhm. Mhm. Za chwilkę powiesz. Tak, za chwilkę. Mhm. Mhm. Były. Mhm. Super.
No i był jeszcze aparat niebieski.
I niebieski aparat. Daj teraz Rozalce mikrofon, a ty, Rozalko, co zapamiętasz?
A mogą się powtarzać?
Tak, oczywiście.
O, i jeszcze chciałam tylko powiedzieć, że im więcej, tym lepiej.
Mhm.
Czy, czy tam.
No, najlepiej wszystkie, tak?
Okej.
Spróbujesz? Podejmiesz wyzwanie?
Ja pamię...
No to proszę.
Ja pamiętam, że był taki aparat, był taka zabawka banan, gumka pomarańczowa, zielona kredka, żółta kredka, zielony marker, taki pisak.
Mhm. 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 Mhm.
No i był tam też mm, chusteczki, taka karta y, specjalna, kolorowa i było tam jeszcze
Mhm. Mhm. Co jeszcze zapamiętałaś?
Mm, chusteczki,
Mhm.
lizak mm, mm, i takie dziwne kółeczko fioletowe, takie pudełeczko.
Tak, bardzo dobrze. Aha, zgadza się. Było takie pudełeczko.
Mm, był.
Było. Dziewczyny patrzą ze zdziwieniem. Okej, dobra. Daj jeszcze Nince mikrofon.
To chyba wszystko.
A Ninka?
Był aparat, była różowa kredka, zielona kredka i zielony, nie wiem jak to się nazywa,
Tak. Mhm.
Pisak, pisak.
pisak, gumka pomarańczowa i też był, mm, było też mm, pudełeczko
Mhm. Mhm. Tak, było. Coś jeszcze, tak? Pudełeczko było? Było pudełeczko? A jakiego koloru to pudełeczko było?
mm, takiego, nie wiem jakiego, ale było na pewno pudełko.
Pamiętasz? Mhm. Dobra, to odkrywamy.
Ale jeszcze był taki banan zabawkowy w gwiazdki, taka kartka
Mhm. Tak. Mhm. Kartka była, dobra. Mhm. Odkrywamy.
i lizak.
I lizak też był. I sprawdzamy.
Już odkryłam.
<laughs> Okej.
Nie liczy.
Czy wszystko, czy wszystko dziewczyny y, wymieniły?
Nie li...
Czy jest to coś?
Ja na pewno.
Ja, ja nie powiedziałam dwóch rzeczy.
A ja nie powiedziałam jednej.
Niebieski, niebieski pisak, no i, no i w tym pudełeczku są, e, no i fioletowe pudełeczko.
Mhm. Ale na razie nie mów, co jest w pudełeczku. Na razie tego nie mów, dobra? Czyli nie powiedziałaś. A Jaśminka, o czymś zapomniałaś?
Tak, o niebieskim markerze.
Ja o jednej rzeczy.
O niebieskim markeru i fioletowym.
O niebieskim markerze? Pudełeczku. A u Ciebie, Rozalko?
Ja zapomniałam o różowej kredce i niebieskim markerze.
Mhm. A Ty, Ninka?
Tylko o lizaku.
O lizaku. Ale bardzo ładnie sobie poradziłyście. A teraz będzie nowa wersja tego zadania. Ok. Teraz Wasze zadanie będzie polegało na tym, ja jeszcze zakryję.
Żeby wymacać?
Nie, nie, nie. Żeby wybrać sobie jeden, tylko jeden przedmiot, ok? I ten przedmiot, nie mówicie jaki wybrałyście, tylko wybieracie jeden przedmiot, obserwujecie go przez dwadzieścia sekund, dobra? Dobra.
Ja już wiem, co wszystkie wybrały.
Gotowe.
Ja już wiem.
Okej, Jaśminka, możesz zacząć.
Ja
I opisz przedmiot, który wybrałaś. My mamy zgadnąć, co wybrałaś, ale staraj się zrobić to bardzo szczegółowo, ok?
A widziałaś ja.
Zacznij najpierw od...
Także pokazać?
Y, opisz to, staraj się to opisać, ale nie zaczynaj od tego, co jest najprostsze, tylko staraj się od takich trudniejszych rzeczy. Na przykład to było długie, albo wąskie, albo okrągłe, ok?
Mm.
Brokatowe.
Mhm. Czy dziewczyny już wiedzą, co to jest? Spróbujecie powiedzieć?
Pudełeczko.
Pudełeczko, dokładnie.
Tak.
Dobra, a teraz Jaśmina, to jest druga część Twojego zadania. Nie dajcie jeszcze Jaśminie dokończyć. Chciałabym, żebyś teraz jak najdokładniej opisała wszystkie cechy tego, co wybrałaś, czyli jakie to dokładnie jest. Co jeszcze o tym, oprócz tego, że brokatowe, co jeszcze możesz o tym powiedzieć?
Fioletowe jest.
Aha.
Okrągłe.
Aha, co jeszcze?
I ma zapięcie, taki jest zamek.
I ma zapięcie nawet, zamek, tak. I co jeszcze?
I jest cały fioletowy.
I jest cały fioletowy. Jaki to jest odcień fioletu? Jasny, ciemny?
Taki jasny,
Raczej jasny, prawda? Mhm. A czy to jest duże, czy małe?
takie
Takie sobie średnie, nie?
prawie małe.
Prawie małe. Dobra, i okej. I teraz popatrz, zauważcie, ile cech tego przedmiotu Jaśminka teraz opisała. Za pierwszym razem, jak wybierałyście cały jakby zestaw przedmiotów, wszystkie, to potrafiłyście tylko powiedzieć, że była na przykład zielona kredka albo różowa. A teraz Jaśmina, jak skupiła się na tym przedmiocie, opisała go bardzo szczegółowo, prawda?
Tak.
Czyli wniosek z tego jest jaki? Że jeżeli skupiamy swoją uwagę na jednej rzeczy, to jesteśmy w stanie lepiej tą rzecz opisać, tak? Lepiej się jej przyjrzeć i więcej wtedy widzimy. Ok? Dobra, teraz jeszcze poproszę Anię, daj jeszcze Ani na chwileczkę, żeby Ania opisała swój przedmiot.
Mm.
To był taki mały aparacik, był niebieski.
No to już powiedziałaś, co to było.
Mm.
Zaczynamy od
Zaczynamy, no to dobra, to daj przekaż Rozalce. Zaczynamy od, żeby to nie było oczywiste, żeby dziewczyny musiały...
Okej. A można dwie rzeczy?
Jedną, prosiłam o jedną.
Bo się pomyliłam.
Dobra, zacznij od czegoś. Mhm.
Okej.
Okej?
Ta rzecz jest mała.
Aha, co to mogło być?
Mm, I ta rzecz jest y, taka niewielka i potrafi chować w środku coś mm, fantastycznego.
Mała. Mhm. Mhm. Co to może być, dziewczyny, wiecie?
I Kret.
Czy to jest kredka? Nie, to nie jest kredka. Ania, czy to jest bananek?
Bananek?
Też nie. Jaśminka, masz jakiś pomysł?
Pudełeczko?
Czy to pudełeczko?
Tak.
Tak! Okej, a ty teraz możesz opisać to pudełeczko bardziej szczegółowo.
Tak. No, jest okrągłe, jest też brokatowe.
Mhm.
Może mm, tak ten brokat w nim chyba przeskakiwać.
Mhm.
W środku można coś trzymać.
Mhm. Chować, tak.
Mm, Nie jest takie średnio duże, średnio małe. Takie trochę prawie małe, tak to miękkie.
Mhm. Miękkie, twarde, jak myślisz, jakie ono ma? Miękkie, prawda?
Takie miękko twarde, bo na przykład na zapięciu jest twarde. No i Też ma zapięcie i jest całe takie jasnofioletowe, takie podobne trochę do ultrafioletu, jak sobie go wyobrażam.
Dobra, super, dziękuję Ci bardzo. Teraz daję jeszcze Nince na koniec mikrofon, już będziemy kończyć.
Nie trzymaj za bonbon.
Powiedz o przedmiocie, tylko od, zacznij tak, żeby dziewczynkom było trudno zgadnąć, dobra? Co sobie wybrałaś i jakie to jest?
Mm, ma na przykład na okładce różny kolor i można
Mhm. Wiecie?
Aparat.
tym...
Proszę. Rozalka?
To jest albo kreska, albo aparat.
Czy to jest kredka?
Tak, kredka.
Czy to jest kredka? Ale któryś konkretnie wybrałaś, tak?
Mhm.
Okej, to powiesz nam, który kolor wybrałaś?
Wybrałam różowy.
Różową kredkę.
Tak.
Ale czy coś więcej o tej kredce może powiedzieć, bo ona nie jest taka zwyczajna różowa, tam coś więcej się dzieje, prawda?
Mhm. Mhm. I też ma ostrze.
Jest naostrzona. Mhm. A czy jeszcze coś tam oprócz tego, że była różowa, coś tam jeszcze widziałaś?
Mhm.
Aniu.
Mhm. I można też nią malować.
Mhm. Dobra.
Można tym malować.
Ja jeszcze odkryję, popatrz, ona ma różne odcienie różu tutaj, prawda? Czyli ona jest taka trochę ciemna, trochę jasno różowa,
Mhm.
No i ma też trochę białego, pomarańczowego.
prawda? A oprócz tego ona jest jeszcze taka trochę trójkątna. Widzimy, że ona nie jest wcale okrągła, tylko ona jest trójkątna i jest dość gruba jak na kredkę, prawda?
Wiem.
Okej. Dziękuję Wam bardzo za udział w tym ćwiczeniu. To ćwiczenie pokazało nam, jak ważne jest koncentrowanie uwagi na jednym zadaniu, jednym przedmiocie. Jeżeli rozpraszamy uwagę, jest nam trudniej zapamiętać cechy charakterystyczne danych przedmiotów i trudniej nam skupić się na tym, co mamy do zrobienia, tak? Natomiast jeżeli skupimy się na jednej rzeczy, wtedy jest nam łatwiej na przykład czegoś się nauczyć, tak? Coś zapamiętać. Jest to dla nas, dla naszego mózgu łatwiejsze, prawda? Okej. Dobra, powiedzcie mi, a jak Wy czujecie się z tym ćwiczeniem? Czy rzeczywiście tak było? Jak musiałyście patrzeć na wszystkie przedmioty, było Wam wtedy trudniej zapamiętać, prawda? Mhm. Jaśminka, może, może powiesz jeszcze, jak, jak to u Ciebie było? Jak na początku zobaczyłaś tak dużo przedmiotów, to co pomyślałaś? Czy to jest łatwo zapamiętać, czy trudno wtedy? Trudno, a jak potem miałaś tylko jeden przedmiot zapamiętać, to już było łatwo, prawda? Okej, dobra. Ja myślę, że na dzisiaj to wszystko. Bardzo Wam dziękuję. Dziękuję pięknie za udział w naszych ćwiczeniach.